A co tu tak gulgocze pięknie? Tadam! Cześć moi mili, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Czas odpalić sprzęta. <clears throat> Czas wymienić olej. Dużo w zeszłym sezonie nie zrobiłem kilometrów, bo dwa tysiące niecałe. No ale jak rok to rok, pół roku motocykl stał, olej trzeba zmienić. No i patrzcie, jakie mam teraz warunki. Gdzie jest teraz śrubka? Tu. Filtr tam. Słuchajcie, wrzucę wam tutaj u góry link do filmu, w którym wymieniałem olej. I zalałem sobie całą podłogę. Powiedziałem, że następny, następny ja już zmieniałem, też nic mi się nie zalało, ale powiedziałem, że któryś następny zrobię na podnośniku, na kanale. Tym razem e, to było dwa lata temu, to jeszcze nie było do, do planów do końca tego tutaj interesu całego. Więc dzisiaj zmienimy sobie olej na podnośniku. Profesjonalnie. Dobra, kochani, tu jest śruba. O. Dlaczego ona tak jest dokręcona? Sam ją dokręcałem. I żeby się nie zachlapać, moi mili, o, robimy to tak. Nie wiem, co tam się nagra, ale robimy to tak, że nie wykręcamy tej śruby do końca. Tylko ją sobie trzymamy, żeby ten olej nie chlusnął na ramę po prostu, wiecie? Żeby on nie chlusnął na ramę, bo potem jest co wycierać. Filtra też nie odkręcam teraz i wlewu oleju też nie odkręcam, żeby tam ciśnienia nie było. To znaczy, żeby się, no wiecie, pustki nie było. No i poczekajmy tutaj trzy minuty.
I niech sobie zleci do końca. O. Teraz yy, filterek. No to co, teraz filtr, nie? Zobaczcie, jak fajnie tutaj od spodu wszystko można zrobić, ale bomba. Dobra, bierzemy się za filtr. Dobra, mam tu, słuchajcie, pokryweczkę oryginalną. Ciekawe, jak ona się tu zachowa do nieoryginalnego filtra. Ło. Pasam, pasami mam go u góry tam spięte. Uwaga, czy to ruszy? To za gówniana pokryweczka. Na filtr Ori Hondy wlazła idealnie. Na... Albo Man produkuje nie takie filtry. Jeszcze raz zakładam. No dobra, nabiłem ją jeszcze raz. O, może krzywo weszła. Dobrze go odkręcam?
No raczej tak.
Ej, hop. Czemu nie mogę ruszyć? Co jest? Wszystko tak się pozapiekało? No, odkręcam go, tak?
No. Poszedł.
Tak idzie po zimie. Kochani.
To co?
Nie wiem, ile tutaj wycieknie tego oleju. Ale to poleci sobie tu na ziemię. Trzymaj to tak. No. Uwaga. Teraz to trzeba zdjąć z tego.
Ta. Amerykańska pokrywka pasuje do, tylko do amerykańskich filtrów. Dobra, zdejmujemy to i zakręcamy nowy filtr. Filtr smarujemy. Gniazdo tu kapiące czyścimy. Nowy filtr oleju łapkami. No i teraz tu jest te dwadzieścia sześć niutonometrów. No ale widzieliście, jak to mocno było do, dowalone. No dobra, ja spróbuję to dwadzieścia sześć dokręcić. Zobaczymy, ile tego będzie. dwadzieścia sześć. Dobra, mamy dwadzieścia sześć. Nasadka siedemnaście. No i zobaczmy, jaka to jest siła. No ręką bym tak nie dokręcił. No, dosyć sporo, powiem szczerze. A teraz będę to musiał zbić znowu. O, tutaj poszło dobrze. No i tyle, wlewamy, kochani moi mili, olej. Chodźcie zobaczyć, jak to z zewnątrz jeszcze raz wygląda. Wlewamy olej i po temacie, nie? Śrubka dokręcona. Spustu. Można? Można. Hmm. Fajnie, nie? No to co? Zmiana oleju była, to upuśćmy to cudo. Nie można go opuścić. Aha, te taśmy to były z podnośnikiem moim takim, który mam, yy, motocyklowy, typowy, taki platformowy. I te taśmy spokojnie sobie radzą. Tu dwa razy dookoła gmola. Z tyłu nóżka, amortyzator. I tyle. Tylko nie można nimi zjechać poniżej zaczepu do, do platformy i to będzie tyle. No i patrzcie. Więc go odwiązuję, zjeżdżam na dół, wlewam olej po temacie. Dobra, kochani, to było na tyle. Szybki film. Czas wsiąść i trochę pokręcić kółek. Pozdrawiam wszystkich. Hej.